A tu, tak jak mówię, odcinek ulicy Mickiewicza, który bez problemu po likwidacji miejsc parkingowych można by poszerzyć o jeden pas. W ten sposób tutaj nie byłoby korka o 14, 15, 16 codziennego, bo tutaj jest tylko jeden pas, a tu już się zaczynają dwa pasy. No i jeszcze też nie byłoby korka, gdyby na tym skrzyżowaniu czy rondzie najważniejszym w mieście, Rondo Lussy, przed samym oknem Urzędu Miejskiego w Białymstoku, gdyby tu była sygnalizacja świetlna. Przejścia podziemnych dla pieszych mówię niekoniecznie, bo piesi i tak wtedy, jak jest czerwone światło, mogą po wierzchu, jak gdyby po przejściach normalnych przechodzić, jest to dla nich wygodniejsze. No ale tutaj sygnalizacja drogowa by się niewątpliwie właśnie przydała. Nie byłoby tego korka tutaj też 14, 15, 16 codziennego. I to mnie zawsze zastanawia, że urzędnicy za to odpowiedzialni widzą tą całą sytuację z okien Urzędu Miasta przy ulicy Słonimskiej, z wieżowca. Sami tkwią nawet w tych korkach, jak wyjeżdżają z pracy w tym kierunku i nic z tym od lat nie robią. To jest po prostu przykład niekompetencji.